Marcelina nie mogła zignorować wołania o pomoc starszej kobiety, które spotkało ją na jej drodze. Bez wahania zabrała ją do szpitala, gdzie pracowała jako pielęgniarka. Jednak akt współczucia Marcelini przyciągnął ciekawskie spojrzenia, a nawet drwiny ze strony jej kolegów. Jednak niespodziewane pojawienie się tajemniczego wnuka tej pani miało całkowicie zrewolucjonizować tę sytuację. Witajcie na kanale Życie Pisze Różne Scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Są dni, kiedy wszystko zdaje się układać wbrew nam, i ten konkretny dzień był jednym z nich dla Marcelini. Pierwsze promienie słońca wtargnęły do jej pokoju, zmuszając ją do przebudzenia. Wyciągnęła rękę po telefon z szafki nocnej, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że bateria była rozładowana. Która mogła być godzina? Zrywając się z łóżka, znalazła zegar na komodzie. Jej serce zamarło, gdy zdała sobie sprawę, że jest spóźniona. Rozładowany telefon nie włączył alarmu tak jak powinien. Marcelina powinna już być w drodze do pracy, a tymczasem wciąż była w domu, oszołomiona burzliwym przebudzeniem. Ogarnęło ją poczucie pilności i Marcelina ruszyła do pokoju Ani, swojej córki. 12-letnia dziewczynka również obudziła się przestraszona, zdezorientowana całym gorączkowym ruchem wokół niej. Z zaniepokojonym wyrazem twarzy obie zaczęły biegać po domu, pospiesznie zmieniając ubrania i przygotowując posiłki. W pośpiechu zegar nieubłaganie tykał, odliczając każdą sekundę, która zdawała się wymykać im z rąk. Marcelina czuła się winna, że zawiodła w roli troskliwej i punktualnej matki, starając się jednocześnie załatwić wszystko w rekordowym czasie. W jej głowie kłębiły się myśli i obawy. Marcelina ostatnio przeżywała trudne chwile. Niedawne rozstanie z ojcem Ani wstrząsnęło nią do głębi, a teraz możliwość utraty pracy, która utrzymywała ich dom, była nie do pomyślenia. Zadzwoniła do szpitala, gdzie pracowała jako pielęgniarka, informując ich, że się spóźni. Znana ze swojej wzorowej punktualności i niestrudzonego zaangażowania w swoje obowiązki, opóźnienie to głęboko ją zmartwiło. Marcelina była odpowiedzialną kobietą, która robiła wszystko, jak należy, a niemożność wywiązania się ze swojego zawodowego zobowiązania na czas głęboko ją zaniepokoiła. Ten dzień nadal okazywał się prawdziwym testem cierpliwości i wytrwałości dla Marcelini i jej córki. Po pokonaniu porannego pośpiechu były wreszcie gotowe do wyjścia z domu, ale wkrótce pojawiła się nowa niespodzianka. Gdzie były kluczyki do samochodu? Poszukiwania kluczyka zamieniły się w prawdziwą sagę. Obie przeszukiwały każdy zakątek domu w desperacji. W końcu znalazły kluczyk w kieszeni płaszcza, który Marcelina nosiła poprzedniego dnia. Było to małe zwycięstwo pośród chaosu. Z czasem już na wyczerpaniu, szybko wyruszyły.
Plan zakładał odprowadzenie Ani do szkoły, a potem Marcelina miała udać się do szpitala. Jednak los wydawał się znowu z nimi igrać. Zaledwie kilka kilometrów po rozpoczęciu jazdy, deska rozdzielcza samochodu wskazała, że paliwo się kończy. Nerwowość jeszcze bardziej wzrosła, ale Marcelina pozostała spokojna i przypomniała sobie o pobliskiej stacji benzynowej, gdzie mogła zatankować. Kilka przecznic przed stacją benzynową niespodziewana scena zablokowała drogę. Stare drzewo przewróciło się na środek ulicy, powodując niewielki korek. Nie mogąc zawrócić, samochód utknął w korku. Po poranku pełnym wyzwań, Marcelina w końcu zatankowała samochód i dotarły do szkoły, gdzie Ania się uczyła. Dziewczynka z błyskiem w oczach przypomniała swojej mamie. Mamo, nie zapomnij kupić biletu na koncert Kordiana. Musimy kupić go rano, bo szybko się wyprzedają. Przez miesiące Ania z niecierpliwością mówiła o tym koncercie. Kordian był słynnym piosenkarzem, który zyskał popularność w tym mieście i zdobył serca wielu, osiągając ogólnokrajowy sukces. Teraz wrócił na specjalny koncert. Gdy Marcelina zmierzała do szpitala, poczuła, jak delikatna ulga ogarnia jej serce. Jednak jej podróż nie zakończyłaby się bez jeszcze jednego wyzwania. Zbliżając się do szpitala, Marcelina zauważyła, że nie ma dostępnych miejsc parkingowych w pobliżu. Cierpliwie szukała miejsca, ale sytuacja nie sprzyjała. Jedyną opcją było miejsce parkingowe kilka przecznic od szpitala. Była to znaczna odległość, zwłaszcza w dniu, gdy każda minuta była cenna. Gdy szła w kierunku szpitala, Marcelina zauważyła scenę, która natychmiast przykuła jej uwagę. Starsza kobieta, wydająca się zdezorientowana i zagubiona, podchodziła do spieszących się przechodniów wokół niej. Marcelina zauważyła, że kobieta miała niewielką ranę na głowie, z której sączyła się krew. Z jakiegoś powodu ludzie ją ignorowali, kontynuując swoją drogę bez oferowania pomocy. Mimo że była spóźniona i miała już napięty dzień, Marcelina wiedziała, że nie może zignorować tej sytuacji. Jej serce wypełniło się empatią i troską o starszą panią. Podeszła do niej z opieką i życzliwością, oferując swoją pomoc. Przepraszam, czy wszystko w porządku? Czy mogę w jakiś sposób pomóc? Zapytała Marcelina, zachowując spokojny i przyjazny ton. Kobieta wydawała się zaskoczona, że ktoś wreszcie zwrócił na nią uwagę. Spojrzała na Marcelinę ze łzami w oczach i odpowiedziała. Och, moja droga, trochę się zraniłam, nie jestem pewna, co się stało, jestem trochę zdezorientowana. Bez wahania Marcelina wzięła chusteczkę i delikatnie oczyściła ranę kobiety, pocieszając ją życzliwymi słowami. Zaproponowała następnie zabranie jej do szpitala, gdzie pracowała, aby mogła zostać zbadana i otrzymać odpowiednią opiekę. Kobieta zgodziła się na propozycję Marceliny, wdzięczna za pomoc i troskę.
Po przybyciu do szpitala ze starszą panią, Marcelina została ciepło przyjęta przez swoich współpracowników, którzy zauważyli zamieszanie i trudności w poruszaniu się kobiety. Z troską o jej dobrostan zorganizowano wózek inwalidzki, aby ułatwić jej poruszanie się. Szpital, w którym pracowała Marcelina, był prywatny, a jej koledzy byli zaskoczeni sytuacją. Pojawiły się pewne oceny, ponieważ kobieta była ubrana niechlujnie i niewłaściwie do pogody, co skłoniło ludzi do myślenia, że mogła być bezdomna. Jednak Marcelina była zdeterminowana, aby pomóc kobiecie, niezależnie od jej wyglądu czy pochodzenia. Wyjaśniła swoim kolegom, że znalazła kobietę na ulicy, wydającą się być w tarapatach, i była gotowa pokryć koszty materiałów użytych do jej opieki. Podczas gdy Marcelina delikatnie opatrywała ranę na głowie starszej pani, ta wciąż bardzo zdezorientowana i oszołomiona, niespodziewanie zwymiotowała, powodując bałagan wokół, nawet na stopach Marcelini. W obliczu nietypowej sytuacji współpracownicy Marcelini nie mogli powstrzymać się od śmiechu. Znów przynosisz do leczenia bezdomnych Marcela, a teraz oprócz opieki nad nią, będziesz musiała poradzić sobie z tym bałaganem, komentowali koledzy Marcelini, wybuchając śmiechem. Podczas gdy starsza pani wciąż przepraszała za incydent, Marcelina przyjęła przeprosiny z życzliwym uśmiechem, uspokajając ją, że wszystko w porządku i takie rzeczy mogą się każdemu zdarzyć. Wtedy starsza pani przypomniała sobie, że miała przy sobie dokumenty i wręczyła je Marcelinie. Po ich sprawdzeniu Marcelina dokonała zaskakującego odkrycia. Starsza pani miała ubezpieczenie zdrowotne i nie była bezdomna, jak wielu zakładało. Była po prostu osobą, która w tym momencie potrzebowała pomocy i troski. Mając te informacje, Marcelina zdała sobie sprawę z potrzeby szybkiego działania. Starsza pani została natychmiast przewieziona do pokoju, gdzie mogła odpocząć i otrzymać niezbędną opiekę. Odpowiedzialni za starszą panią zostali od razu powiadomieni, aby byli świadomi, co się stało i mogli być przy niej podczas leczenia. Podczas gdy Marcelina zmieniała ubranie po incydencie ze starszą panią, przypomniała sobie prośbę swojej córki Ani, aby kupić bilety na koncert piosenkarza Kordiana. Chwyciła telefon i weszła na stronę internetową, aby dokonać zakupu, ale szczęście jej nie sprzyjało. Bilety były już wyprzedane. Ogarnęło ją uczucie frustracji, wiedząc, jak bardzo Ania czekała na ten moment. Marcelina wiedziała, że pod koniec dnia będzie musiała zmierzyć się z rozczarowaniem swojej córki. Nieszczęścia tego dnia wydawały się nie mieć końca, przynajmniej tak myślała, ale miała się przekonać, że się myliła, a los szykował dla niej dobre wiadomości.
Niezwykłe zamieszanie zaczęło się przed szpitalem, co zaintrygowało Marcelinę. Samochody, ochroniarze, ludzie i fotografowie zgromadzili się, tworząc kordon. Pielęgniarka nie mogła zrozumieć, co tam się dzieje. Wtedy podjechał czarny samochód i wysiadł z niego młody mężczyzna, okazując się być piosenkarzem Kordianem. Marcelina była zaskoczona, widząc go tam, a jeszcze bardziej zaskoczyło ją wyjaśnienie powodu jego wizyty w szpitalu. Przyjechałem odwiedzić moją babcię, uderzyła się w głowę i była tutaj leczona, powiedział mężczyzna z troską w głosie. W tym momencie Marcelina była oszołomiona, łącząc fakty w swojej głowie. Kobieta, której pomogła na ulicy, była babcią słynnego piosenkarza. To był zaskakujący zbieg okoliczności, a Marcelina nie mogła uwierzyć w to, co się dzieje. Słynny piosenkarz spędził trochę czasu, odwiedzając swoją babcię, a cały szpital był podekscytowany obecnością wielkiej gwiazdy muzyki. Wszyscy uśmiechali się i rozmawiali o tej znakomitej obecności, ale Marcelina, choć pod wrażeniem, zachowała swój profesjonalizm i kontynuowała opiekę nad pacjentami. Kiedy Kordian opuścił pokój, w którym przebywała jego babcia, zadał pytanie, które zaskoczyło Marcelinę. Chciał wiedzieć, kto był pielęgniarką odpowiedzialną za pomoc jego babci na ulicy, kiedy była zdezorientowana. Marcelina, trochę nerwowa, przedstawiła się. Nie mogła uwierzyć, że stoi twarzą w twarz z idolem swojej córki. Kordian spojrzał na nią z uśmiechem i powiedział: Chciałbym bardzo podziękować za twoją życzliwość wobec mojej babci. Teraz zaczyna przypominać sobie, co się stało. Wyszła na spacer i potknęła się, uderzając się w głowę. Na chwilę zapomniała niektórych informacji. Dziękuję za opiekę nad nią. Następnie Kordian złożył zaproszenie, które wprawiło Marcelinę w osłupienie. Chciałabyś przyjść na mój koncert dzisiaj wieczorem? Byłoby mi miło gościć cię w mojej garderobie razem z moim zespołem. Pielęgniarka ledwo mogła powstrzymać swoje podekscytowanie. Jej oczy błyszczały z radości i zaskoczenia zaproszeniem. Bardzo bym chciała, ale czy mogłabym zabrać ze sobą moją córkę? Jest twoją wielką fanką. Kordian uśmiechnął się ciepło, doceniając szczere podekscytowanie Marceliny. Oczywiście, chętnie bym ją też poznał. Przynieś ją i mam nadzieję, że obie spędzicie wyjątkowy wieczór. Marcelina była promienna. Serdecznie podziękowała piosenkarzowi za jego hojność i za możliwość stworzenia tak wyjątkowego momentu dla swojej córki. Słowa ledwo mogły wyrazić jej wdzięczność, ale blask w jej oczach mówił wszystko. Tej nocy Marcelina i jej córka Ania weszły na salę, czując się jak w śnie. Atmosfera była wypełniona muzyką i energią, a występ Kordiana był niesamowity. Ania była zachwycona, widząc swojego idola z bliska, a Marcelina była wzruszona, mogąc uczestniczyć w tym wyjątkowym momencie ze swoją córką.
Po koncercie zostały zabrane na zaplecze, gdzie Kordian przywitał je serdecznym uśmiechem. Rozmawiał z Anią, która była praktycznie bez słów z emocji, i dzielił się zabawnymi i osobistymi historiami. Marcelina obserwowała tę interakcję z sercem pełnym wdzięczności, zdając sobie sprawę, jak wiele ten moment znaczył dla jej córki. Kiedy się żegnały, Kordian dał Ani autograf i serdeczny uścisk. Marcelina również wyciągnęła rękę, aby uścisnąć jego dłoń, i ponownie podziękowała mu za uczynienie tego wieczoru tak wyjątkowym. Ten dzień, który zaczął się od serii zagmatwanych i trudnych sytuacji, teraz kończył się w zaskakująco szczęśliwy i satysfakcjonujący sposób. Ten dzień był dowodem na to, że nawet gdy początki są burzliwe i zagmatwane, wysiłki włożone w czynienie dobra mogą prowadzić do satysfakcjonujących rezultatów. Jeśli podobała Ci się ta historia, proszę, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z numerem od 1 do 5, aby dać znać, jak bardzo Ci się podobała historia. Obejrzyj także wideo, które jest obecnie na Twoim ekranie. Do zobaczenia wkrótce.